Wjeżdżasz do chałupy, widzisz złodzieja, widzisz bandytę. Nie uciekasz, a jak będziesz, to z ciebie frajer. Wjeżdżasz do chałupy, widzisz złodzieja, widzisz bandytę. Nie uciekasz, a jak będziesz, to z ciebie frajer. A jak będziesz, to z ciebie frajer. Wjeżdżasz do chałupy, widzisz złodzieja, widzisz bandytę, nie uciekasz, a jak będziesz, to z ciebie frajer. Widzowie, to jest trailer pioseneczki, więc my się widzimy na oficjal wideo. No i co? Oczywiście zobaczcie moją poprzednią pioseneczkę. No i co? Widzimy się w następnym odcineczku. Pa, pa!